Za nami kolejne kolokwium z bon tonu, kolejny quiz. To rzecz, która się dzieje co tydzień na moim Instagramie. A teraz, proszę Państwa, kolejny odcinek odpowiedzi na te pytania i krótkich komentarzy. Pierwsze pytanie, które padło w tym ostatnim quizie, brzmiało, czy po zwrocie z poważaniem na zakończenie listu lub maila stawia się przecinek? Wskaż poprawną odpowiedź, tak lub nie. Proszę Państwa, nie stawia się tego przecinka. Wiem, że to jest jakieś mało intuicyjne, bo jak się ten list pisze i kończy się go słowami z wyrazami szacunku, z poważaniem, to coś chciałoby się tam postawić. Ale jak powiadają językoznawcy, to rozmieszczenie tych sformułowań czy tych odpowiednich części zakończenia listu w różnych miejscach, prawda, mamy z poważaniem pod treścią listu, później parę wersów niżej nasze imię i nazwisko. To oddzielenie tych dwóch elementów od siebie interlinią to pełni funkcję takiego, proszę Państwa, przecinka, chociaż przecinek to może byłaby rzecz najmniej poprawna z punktu widzenia ortografii, kropki, myślnika, no czegokolwiek, co chcielibyśmy tam postawić. Tak czy inaczej, proszę Państwa, odpowiedź na pytanie, czy stawiać cokolwiek z poważaniem albo z wyrazami szacunku, brzmi nie, nie stawiać. Drugie pytanie. A komu podamy wizytówkę dwoma rękami? Amerykaninowi, Niemcowi czy Japończykowi? Proszę Państwa, Japończykowi. Generalnie tamta część świata, Daleki Wschód, to to miejsce, w którym do wizytówki podchodzi się z pewną nabożnością. Wizytówka to jest, proszę Państwa, no takie można powiedzieć, nie wiem, przedłużenie tego właściciela tej wizytówki, więc ten szacunek, z którym podchodzi się do wizytówki, jest odwzorowaniem tego szacunku, z którym ten dalekowschodni biznesmen chce podchodzić do swojego partnera w interesach. A zatem, proszę Państwa, kiedy wręczamy wizytówkę przedstawicielowi właśnie tej kultury Dalekiego Wschodu, trzymamy ją dwoma rękami, wręczamy komuś i ktoś, kto odbiera, również przyjmuje ją dwoma rękami. I trzecie pytanie, proszę Państwa. Monki to inaczej. Mokasyny, buty ze sprzączką czy gumowce? No i poprawna jest oczywiście odpowiedź B, buty ze sprzączką. A proszę Państwa, widać właśnie, jak te monki wyglądają. To monki firmy Loake, sprzączka, ten charakterystyczny element tych butów. Monki, proszę Państwa, zostały podobno wymyślone przez mnichów i stąd ich nazwa. Monki to są takie buty, które w tym swoim genotypie mają, proszę Państwa, taką mnisią prostotę życia, mnisie ubóstwo. Czy więc pasują do takiego garnituru na uroczystości, garnituru oficjalnego, góra i dół z tego samego materiału, spodnie na kant? No chyba raczej nie. To będą raczej takie stylizacje casualowe, smart casualowe, powiedzmy kombinowany garnitur, Marynarka i spodnie z innego materiału, może nawet te spodnie na kant, prędzej może chinosy. To jest raczej ta parafia monków, skoro już o mnichach tutaj sobie opowiadamy. To tyle, proszę Państwa, w tym odcinku. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia za tydzień. Miłego tygodnia.